Tak więc mamy to, zdobywamy Puchar Polski w sezonie 2024-25, jednocześnie broniąc to trofeum z ubiegłego sezonu, no coś pięknego, a więc jednak udało się. Oczywiście te rozgrywki miały dla nas najniższy priorytet, ale jednocześnie trzeba sobie powiedzieć, że moglibyśmy w tym sezonie i wszystko przegrać, dlatego cieszymy się z tego Pucharu Polski. No i koniec, może się to wszystko wydawać niewiarygodne, ale jednak wygrywamy Mistrzostwo Polski, przegrywając ostatni mecz u siebie z GKS-em Tychy, co jest po prostu skandaliczne, niedopuszczalne i kurwa to jest jakiś kryminał. I tylko dlatego, że Lech Poznań w ostatnich dwóch kolejkach spisał się jeszcze gorzej od nas, co się wydaje już wręcz niemożliwe, możemy się cieszyć z tego mistrzostwa, choć bardzo wymęczonego. No i tak to właśnie wyglądało. Jeszcze świeżo w pamięci mamy te wielkie sukcesy, jakie przyniósł nam ten właśnie zakończony sezon. Witam bardzo serdecznie i już zapraszam na ten specjalny odcinek, a imię jego 44, w którym krótko podsumujemy sobie ten sezon 2024-25 i płynnie przejdziemy już do nowego sezonu. A przy tej okazji przypominam jeszcze o subskrypcji kanału, bo przecież razem wszyscy pchamy ten wózek i tylko od nas zależy, czy odniesiemy tutaj sukces. No dobra, no to spójrzmy jeszcze raz na tabelę Ekstraklasy, a więc ostatecznie wygrywamy Mistrzostwo Polski w niezwykle szczęśliwych okolicznościach, bo mając tyle samo punktów co drugi Lech Poznań. Na trzecim miejscu Legia Warszawa, na czwartym Śląsk Wrocław i to właśnie te zespoły zameldują się w europejskich rozgrywkach. Natomiast gorycz spadku z Ekstraklasy, no cóż, muszą przełknąć Stal Mielec, GKS Tychy, z którym to w ostatniej kolejce się tak pięknie skompromitowaliśmy, no i Puszcza Niepołomice. Jeśli zaś chodzi o statystyki zawodników, to królem strzelców został Jakow Pulic ze Śląska Wrocław, najwyższa średnia ocena Pierre Kunde z Lecha Poznań, a najwięcej asyst zanotował Jan Sykora również z Lecha Poznań. Jak widać, próżno tutaj szukać naszych zawodników, no chyba że weźmiemy pod uwagę ranking żółtych kartek. Mamy tutaj Ibrahima Sangare. No to przejdźmy już do tego właściwego podsumowania sezonu. Jak to ładnie tutaj napisali, przeżyjmy raz jeszcze najlepsze chwile tego niezapomnianego sezonu. Trzeba przyznać, że pięknie wyglądają te trzy trofea w gablocie, ale prawda jest taka, że ten super Puchar Polski to sami wiecie co. Okej, no to przyjrzyjmy się teraz transferom do klubu, jakie zrealizowaliśmy w tym sezonie. Angel Alarcón, wypożyczony z Sewilli, ponad 40 występów, 15 goli, 11 asyst we wszystkich rozgrywkach, średnia nota 7,19, zarząd 4+, bardzo zadowolony. 25-letni bramkarz Djordje Petrowicz, ściągnięty z serbskich Czukariczek za prawie 7 milionów złotych, okazał się naszym podstawowym golkiperem. Niestety, jak wiemy, w końcówce sezonu trochę posypało mu się zdrowie. Nota ostatecznie 7,14, zarząd zadowolony 4. Młodziutki, ale niezwykle utalentowany Szymon Wietecha, którego wykupiliśmy ze Stali Mielec za 6 milionów złotych, już w pierwszym sezonie we Wiśle odgrywa pierwsze skrzypce.
Nota 7,12, a zarząd jest zachwycony, ocena -6. Nasz absolutny rekord transferowy w historii Wisły, bo wydajemy 16 milionów złotych za 24-letniego napastnika z Czukariczek Milutina Widosawljewicia. Wydawało się, że będzie lepiej, ale i tak jest nieźle. W 19 występach w pierwszym składzie notuje 10 goli, 5 asyst, średnia ocena 7,05, zarząd zadowolony czwórka. 27-letni pomocnik z Wybrzeża Kości Słoniowej Ibrahim Sangare, którego ściągamy z francuskiego Strasburga za niecałe 5 milionów złotych, z miejsca stał się naszym kluczowym zawodnikiem. Grał praktycznie wszystko, co tylko się dało, notuje ostatecznie 4 bramki, 7 asyst, średnia nota 7,0, zarząd jest bardzo zadowolony. 20-letni ofensywny pomocnik Hubert Wieczorek, jako że jego rodzice wybrali się za chlebem do Portugalii, to właśnie Portugalczyk z polskim pochodzeniem, którego ściągamy z Boawiszty za 2 miliony złotych. W tym sezonie wykorzystywany w systemie rotacji, ale w przyszłości ma spory potencjał. Zarząd jest bardzo zadowolony, 4+. I na koniec ten, który miał zastąpić żywą legendę naszego klubu, a więc Dimitrię Podstrylowa sprzedanego do Chin. Sebastian Kowalczyk, bo o nim mowa, 26-letni skrzydłowy kupiony z Pogoni Szczecin za 10,5 miliona złotych. Na starcie, no cóż, miał wejście smoka, później niestety było już trochę słabiej, ale ostatecznie w 19 meczach wyjściowej 11 notuje 10 goli, 2 asysty i zarząd jest zadowolony, nota 4+. No i tym oto sposobem przechodzimy do zawodników wytransferowanych z klubu, a na początek, no właśnie, on, legenda Dimitri Podstrylow, sprzedany do Chin za 25 milionów złotych, ale nie mogliśmy mu stanąć na drodze kariery, a konkretnie to właściwie zarobienia wielkich pieniędzy. Podobnie zresztą jak Andrzeja Michalika, którego również skusiła wielka kasa chińskiego Wuhan, ale w jego przypadku sprzedajemy go bez większego żalu. A 17 milionów złotych, jakie zgarniamy za tego zawodnika, no to po prostu czysty zysk. No i na koniec transfer, jakiego nigdy nie planowaliśmy ani nigdy nie chcieliśmy, no ale niestety zarząd wziął sprawy w swoje łapska i sprzedał naszego Olka Buksę, naszą perłę w koronie, do belgijskiego Royal Antwerp za 34 miliony złotych, ale częściowo tam było w ratach, a pamiętamy, wcześniej mieliśmy ofertę z Niemiec 50 baniek na stole. No cóż, ostatecznie skończyło się jak się skończyło, mogliśmy zarobić przynajmniej dużo większe pieniądze, a tak to ani tych pieniędzy, ani naszego Olka. No to jeszcze raz Ekstraklasa. Oczekiwania zarządu było zakończyć sezon w top 2, ostatecznie wygrywamy tytuł mistrza i zarząd jest zachwycony, nota plus 5. Naszym najlepszym strzelcem tych rozgrywek o dziwo zostaje Sebastian Kowalczyk z 9 trafieniami, co najlepiej podkreśla fakt, że po prostu nie mieliśmy w tym sezonie rasowego napastnika. No natomiast rozgrywki Europa Conference League to była magia w najczystszej postaci. Mieliśmy osiągnąć fazę grupową, tymczasem dochodzimy aż do półfinału tych rozgrywek. Notujemy nieprawdopodobny rekord 12 zwycięstw z rzędu. Pamiętamy wszystkie wygrane w fazie grupowej, m.in. z Dynamo Kijów i z Fenerbahce Stambuł. To był naprawdę szok. I na tym tle rozgrywek europejskich Puchar Polski niestety wydaje się mocno zaściankowy, bo w drodze do finału, w którym ogrywamy Zagłębie Lubin, Nie napotykamy większych trudności. No i ten super Puchar Polski, ale tutaj to wiadomo, przybylim, zobaczylim i zwyciężylim. Nie no, przepraszam bardzo, to są te pamiętne chwile, te zwycięstwa z Czukariczki czy z Kukesi? A gdzie są te wielkie wiktorie z Fenerbahce Stambuł, Dynamo Moskwa, Dynamo Kijów? No ja się pytam gdzie? Finanse, ten temat to zostawiamy księgowym, natomiast nas bardziej interesuje reputacja klubu, ale ta niestety na przestrzeni ostatniego sezonu nie zmieniła się i to są wciąż trzy gwiazdki. Jedenastka wszechczasów i nasza wyjściowa formacja. Sezon rozpoczynaliśmy w ustawieniu 4-2-3-1, ale później graliśmy też 4-2-4 czy 4-3-3 z trójką środkowych pomocników. Wiadomo, wszystko to było uzależnione od kontuzji, zawieszeń itd. itp. No to jeszcze dwa słowa na temat nagród i wyróżnień indywidualnych, a tutaj to właściwie kaszel jest krótki, bo Angel Alarcón zgarnia wszystko. Zostaje bowiem piłkarzem sezonu według kibiców, młodym piłkarzem sezonu, zdobywa najwięcej bramek, zalicza najwięcej asyst, ma najwyższą średnią ocenę i zdobywa najwięcej nagród meczowych. No po prostu szok, nawet nie myślałem, że z niego będzie aż taka lokomotywa zespołu. Natomiast transferem sezonu zostaje wybrany Djordje Petrović. No i tu jeszcze na koniec media szeroko komentują nasze sukcesy, no ale przecież nie mogło być inaczej, no w końcu zasłużyliśmy na nie. No i mamy już strategię długoterminową klubu i oczekiwania na najbliższe i kolejne sezony, a więc jakie zadania zarząd stawia przed nami? Oczywiście w Ekstraklasie walka o tytuł, nie mogło być inaczej, a w Lidze Mistrzów osiągnięcie trzeciej rundy kwalifikacyjnej. No zobaczymy, jak to będzie. No a jak zmieniła się hierarchia zespołu na przestrzeni ostatniego roku? Liderami są Tertius Malepe, Alan Uryga i Mateusz Wieteska, ale już teraz mogę powiedzieć, że wkrótce rozstaniemy się z pierwszą dwójką. Piłkarzem sezonu w Ekstraklasie zostaje wybrany zawodnik Lecha Poznań Pierre Kunde. To 29-letni środkowy pomocnik z Kamerunu i trzeba przyznać, średnią wykręcił niezłą 7,33. Mamy głosowanie na menedżera sezonu, a jako że faworytem jest nasz Heniu i Dariusz Żuraw z Lecha Poznań, no to głosujemy na Marcina Brosza. Jedenastka sezonu Ekstraklasy, w której znalazło miejsce aż czterech naszych zawodników, dwójka środkowych obrońców Sobociński i Wieteska, a także dwóch skrzydłowych Kowalczyk i Alarcon. Dodatkowo na ławce usiadł Ibrahim Sangare. Pięknie. No i jest to, na co czekaliśmy. Zarząd ustala wstępną wysokość budżetu płacowego na nadchodzący sezon na 3 miliony złotych, zaś budżetu transferowego na prawie 25 milionów. A więc kasa jest, będziemy się uaktywniać na rynku transferowym. To rzućmy jeszcze okiem na te finanse. Bilans ogółem w klubie prawie 42 miliony złotych. No spoko. I trzeba też zauważyć, że mamy sporą nadwyżkę w budżecie płacowym, a więc są środki, które jeszcze można przesunąć na transfery. No i nie mogło być inaczej. Oczywiście menedżerem sezonu zostaje nasz Heniu. Pomyśleć, że 60 lat na karku, a w nim wciąż tyle energii, tyle pasji, tyle zapału, żeby budować wielką Wisłę. Naprawdę godne podziwu. Nasz dyrektor do spraw sportowych Adam Nawałka również bardzo zadowolony, że Kwinto otrzymał nagrodę.
Ale to nie może dziwić, obaj panowie ostatnio bardzo się polubili, Adaś pseudociepły, no i Heniu, ale pamiętajmy, nic z tych rzeczy. A dla wszystkich zainteresowanych w wielkim finale Europa Conference League Olympique Marsylia wygrywa z Lazio Rzym 2-0. To cieszy, że zespół, który nas pokonał w półfinale, ostatecznie sięga po to trofeum. A jako że zakończyły się te rozgrywki, to otrzymujemy jeszcze milion z hakiem ze sprzedaży praw do transmisji telewizyjnych. Otrzymujemy jeszcze 2,5 miliona złotych ze współczynnikowej puli rankingowej, ale co to jest, za co to, to naprawdę nie wiem. No i tak to jest, jak to się mówi, wlał, wylał. To, co dostaliśmy ze sprzedaży praw telewizyjnych, wypłacamy pomiędzy zawodników składu i członków sztabu szkoleniowego. I jeszcze na koniec dwa słowa podsumowania zakończonego Europa Conference League. Zwycięzcę znamy, największa niespodzianka, co klubi i futbolit, nie no, można język połamać, a największe rozczarowanie rosyjski Zenit Sankt Petersburg. Niestety, jak w życiu, musimy odprowadzić haracz do Urzędu Skarbowego. W tym roku finansowym podatek wynosi 9 milionów złotych, ale za to ze składek członkowskich wiernych kibiców zbieramy 1,7 miliona. I jeszcze raz sprawozdanie z działalności handlowej klubów, które nie będziemy się jakoś wgłębiać, bo nie jest to jakieś pasjonujące. A najlepiej sprzedającymi się koszulkami były ta Sangare, Alarcona, Wołkowa, Herca i ta chyba, którą sam bym sobie chętnie sprezentował, Widosawlewicza z dychą. My tu gadu gadu, a tu tymczasem zakończyły się rozgrywki na zapleczu Ekstraklasy, a więc Fortuna pierwszej ligi. Mistrzem zostało Zagłębie Sosnowiec, a awans do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce wywalczył również Radomiak Radom i Korona Kielce. Spadek zaś notują Wigry Suwałki, nasza antena satelitarna, a więc Garbarnia Kraków, no i GKS Katowice. Najwyższy czas przyjrzeć się tym, którzy w tym sezonie nasz klub wynieśli w glorii chwały do 3 triumfów. Nasz podstawowy golkiper, 25-letni Serb Djordje Petrowicz, który w nadchodzącym sezonie również będzie naszym wyborem numer 1. Końcówkę sezonu miał fatalną, pamiętamy ta poważna kontuzja, z której zresztą jeszcze się nie wykurował, ale nie przeszkodziło mu to w uzyskaniu naprawdę wysokiej średniej noty 7,09, brawo. No i ten, który musiał go zastąpić w tych decydujących meczach sezonu, a więc nasz wychowanek, młodziutki, niezwykle utalentowany Michał Bykowski. Wiadomo, te pierwsze mecze, kiedy musiał wejść na bramkę w meczach z Olympique Marsylia, splątały mu nogi, czy też może właściwie ręce, ale później już było znacznie lepiej. W nadchodzącym sezonie będziemy mu dawać zdecydowanie więcej minut na boisku. Już 21-letni, pomyśleć jak ten czas leci, a on wciąż wieczny talent. Nasz wychowanek Daniel Hojo-Kowalski w tym sezonie wykorzystywany w systemie rotacji, a w nadchodzącym chyba jego rola się nie zmieni. Pozyskany ze Stali Mielec 19-letni turbotalent, środkowy bądź lewy obrońca Szymon Wietecha, który od połowy sezonu przebojem wdarł się do pierwszej jedenastki i swojego miejsca już nie odpuścił. Doświadczony 28-letni środkowy bądź prawy obrońca, nasz wicekapitan Mateusz Wieteska w tym sezonie to pierwsza jedenastka i naprawdę dobre średnie noty. W nadchodzącym niewykluczone, że straci na znaczeniu. 26-letni środkowy obrońca Jan Sobociński, filar naszego bloku defensywnego, w tym sezonie wykręca naprawdę dobre liczby. W nadchodzącym również będziemy budować wokół niego całą linię obrony.
23-letni prawy obrońca Hussein Ali, Szwed, chociaż z niego to taki Szwed jak z Olisa DB Polak. W tym sezonie przyzwoicie, solidnie, ale bez fajerwerków. Zobaczymy, jak to będzie w nadchodzącym. 26-letni środkowy pomocnik ze Słowacji Christian Herc, niestety w tym sezonie rozczarowująco słaby, część spotkań wchodzący z ławki rezerwowych. Na plus debiut w reprezentacji swojego kraju. 27-letni reprezentant Wybrzeża Kości Słoniowej Ibrahim Sangare to chyba najlepszy środkowy pomocnik Ekstraklasy i pomimo, że wykręca całkiem solidne liczby, to wymagalibyśmy jeszcze lepszej gry od niego. A oto i drugi najlepszy środkowy pomocnik Ekstraklasy, wciąż bardzo młody, ale niezwykle utalentowany, 20-letni Władysław Wołkow, Białorusin, którego wyciągliśmy z reżimu Łukaszenki, jak pamiętamy. Niestety, pomimo że atrybuty wybitne, to statystyki za ten sezon już przeciętne. 20-letni ofensywny pomocnik polski Portugalczyk albo Portugalczyk polskiego pochodzenia Hubert Wieczorek. Niestety w tym sezonie nie najlepiej, żeby nie powiedzieć słabo, ale w przyszłości jeszcze damy mu szansę. Ściągnięty z Pogoni Szczecin lewoskrzydłowy Sebastian Kowalczyk miał swoje 5 minut, miał naprawdę wejście smoka, po którym zresztą zapomnieliśmy, kim był Dimitri Podstrielow, ale to było tylko chwilowe. Później niestety było znacznie słabiej. W nadchodzącym sezonie zostanie jednak naszym kapitanem zespołu, bo to prawdziwy lider i przywódca. 23-letni środkowy ofensywny pomocnik bądź skrzydłowy Filip Marchwiński, który jest u nas ze Sportingu Lizbona na zasadzie wypożyczenia, które możliwe, że przedłużymy o kolejny rok. Również wypożyczony tyle, że z hiszpańskiej Sewilli 21-letni skrzydłowy Angel Alarcón zostaje z nami do końca przyszłego sezonu, a jako że w tym był motorem napędowym wszystkich naszych działań ofensywnych, to i w kolejnym sezonie będzie naszym kluczowym zawodnikiem. Nasz największy transfer w historii, 24-letni napastnik bądź skrzydłowy Serb Milutin Widosawljević, podobnie jak Kowalczyk miał niesamowite wejście, to była prawdziwa bomba, ale później już przeplatał mecze lepsze ze słabszymi. Mimo wszystko w kolejnym sezonie będzie naszym ważnym zawodnikiem. 24-letni napastnik bądź skrzydłowy Bartosz Bida, w tym sezonie występujący głównie z ławki rezerwowych, wykręca w miarę przyzwoite liczby, ale szału nie ma. Nasz kolejny wielki talent czystej wody, 18-letni skrzydłowy bądź napastnik Krzysiu Kasprzyk, który w tym sezonie może nie dostawał od nas tyle szans, na ile by zasługiwał, mimo wszystko pokazywał się w nich z dobrej strony. 25-letni napastnik ze Słowenii Dario Kolobarić, pamiętamy w ubiegłym sezonie tytuł króla strzelców Ekstraklasy. Niestety w tym właśnie zakończonym był cieniem samego siebie. Słaba skuteczność posadziła go na ławkę rezerwowych, z której niespecjalnie był w stanie się podnieść. No i na koniec nie wypada nie wspomnieć o najważniejszym elemencie całej tej układanki, o wiecznie młodym, 60-letnim naszym Heniu Kwinto, bez którego nie byłoby tu niczego. No jak widać, lata lecą, a u niego wciąż żelazna dyscyplina, motywacja i kierowanie zespołem to prawdziwe atuty. Mamy najświeższe ogłoszenie rankingu rozgrywek w Europie, a tutaj PKO Ekstraklasa awansowała o 2 miejsca na zaszczytną 22. pozycję.
Ale zdecydowanie ważniejsze jest to, że nasza Wisełka zanotowała nieprawdopodobny skok o 114 pozycji na 57. miejsce w rankingu klubów europejskich. No to jest szok. Mało tego, kolejnym szokiem jest klub, który zanotował największy postęp w Europie, a jest nim Raków Częstochowa, który skoczył z 413 miejsca na 174. Ale to jeszcze nie wszystko, bo dzięki sukcesom naszej Wisełki i Rakowa Częstochowa polska piłka klubowa awansowała aż o 9 miejsc na 13. pozycję. Czego oczywiście wymiernym efektem jest to, że od sezonu 2026-27 będziemy mieli dwa zespoły walczące o Ligę Mistrzów, jeden o Ligę Europy i dwa o Europę Conference League. Jest pięknie, Polska rośnie w siłę. Tu jeszcze na potwierdzenie, jak wygląda ranking ligowy krajów, no i jak się to przekłada na miejsca w europejskich rozgrywkach. A skoro już jesteśmy przy różnorakich rankingach, no to spójrzmy jeszcze na reprezentację Polski, która w tym momencie jest na 27. miejscu na świecie. Panie i panowie, a przed nami losowanie pierwszej rundy kwalifikacyjnej do Ligi Mistrzów. Emocje sięgają zenitu, a więc spójrzmy. Jesteśmy oczywiście zespołem rozstawionym na dodatek z drugim najwyższym współczynnikiem po AEK Ateny. No i wszystko jest już jasne. W pierwszej rundzie zmierzymy się z Partizan Tirana, a pierwszy mecz tego dwumeczu z mistrzem Albanii rozegramy w Krakowie. A przed nami już błyskawicznie losowanie drugiej rundy kwalifikacyjnej Ligi Mistrzów. Jeśli przejdziemy albański Partizan Tirana, to zagramy z Ormiański Alaszkert bądź Łotewska Ryga. Tak więc wszystko już jasne, w pierwszej rundzie kwalifikacyjnej czeka na nas mistrz Albanii, a jeśli go przejdziemy, w kolejnej rundzie spotkamy się z mistrzem Łotwy lub mistrzem Armenii. Naprawdę jest egzotyka na tym etapie, ale czyż to nie jest piękne? Wielkimi krokami zbliża się również nowy sezon w Ekstraklasie, w której witamy trzech Beniaminków: Zagłębie Sosnowiec, Radomiak Radom i Korona Kielce. Tyle się dookoła dzieje, a w międzyczasie po cichu rozbudowaliśmy obiekty młodzieżowe, dlatego już Heniu pędzi na uroczystość otwarcia. Bo przecież takie wydarzenie musi być uświetnione obecnością naszego skromnego menedżera. No i chciałoby się powiedzieć w końcu zarówno baza treningowa, jak i obiekty młodzieżowe na poziomie świetne, a więc gonimy Europę. W ciągu ostatniego roku nieznacznie podnieśliśmy swoją reputację, ale to wciąż Legia Warszawa utrzymała miano najmocniejszego polskiego klubu. Nowy sezon tuż, tuż, a tu jeszcze jedno podsumowanie tego dopiero co zakończonego 2024-25. Mistrzem Polski oczywiście Biała Gwiazda, jazda, jazda, jazda. A największa niespodzianka Widzew. I rzeczywiście klub z Łodzi dopiero w ostatniej kolejce spadł z miejsca premiowanego grą w europejskich pucharach. A największe rozczarowanie to rzeczywiście Jagiellonia Białystok. Co warte odnotowania, jednym z transferów sezonu okazał się nasz bramkarz Djordje Petrowicz, zakupiony za 7 milionów złotych z Czukariczek. A z innych istotnych kwestii to dla wszystkich kibiców i związanych z tymi klubami awans z drugiej ligi na zaplecze Ekstraklasy wywalczyła Sandecja Nowy Sącz, Górnik Łęczna i Elana Toruń. Jeśli chodzi o osiągnięcia polskich klubów w rozgrywkach europejskich, to gdzie doszliśmy my i Raków Częstochowa, to wszyscy wiemy. Legia Warszawa, no cóż, oni się akurat nie popisali, bo odpadli już w trzeciej rundzie kwalifikacyjnej. Nie wiem tylko dlaczego nie jest tu wspomniana Pogoń Szczecin, która w ubiegłym sezonie zajęła czwarte miejsce i również startowała w eliminacjach do Europa Conference League. Dziwne.
A na nasze konto wpada jeszcze jedna premia, niecałe 3 900 000, jako że Ekstraklasa ma w zwyczaju przyznawać premie pieniężne w oparciu o średnią kwot wywalczonych. Nie, naprawdę nie wiem, o co tutaj chodzi, nie pytajcie. No a przed nami już zapowiedź meczu o Superpuchar Polski, w którym oczywiście zmierzymy się, jak żeby inaczej, z Zagłębiem Lubin. No i cóż, spróbujemy obronić to trofeum. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Znaczy jeszcze raz mamy oczekiwania zarządu, które przedstawiają się następująco. Tak więc po pierwsze ta wyśniona i wymarzona jeszcze od czasów rządów Bogusława Cupiała Liga Mistrzów, trzecia runda kwalifikacyjna. Po drugie Ekstraklasa, oczywiście walka o tytuł, Puchar Polski, osiągnięcie finału. A w międzyczasie nasz Heniu wybrał się do zarządu ze sprawą, która od dłuższego czasu spędzała mu sen z powiek. Rozbudowa siatki wyszukiwania juniorów. I taką też prośbę przedłożył, a jako że ma spory szacunek i względy u prezesa Dawida Błaszczykowskiego, ten bez wahania zaakceptował ten projekt. Tak więc nasza siatka juniorów zostanie dofinansowana i z czasem uzyska status doskonały. A to też taka niemała ciekawostka, ustanawiamy bowiem nowy rekord średniej frekwencji, który w tym sezonie wyniósł 20 tysięcy z hakiem kibiców. Co ciekawe, poprzedni był jeszcze z 2021 roku i wynosił zaledwie 17 600 trochę. No i proszę bardzo, nie mogło być chyba inaczej, nasz Heniu został zauważony w Europie, bo kolejna oferta pracy ląduje na jego biurku. Fenerbahce Stambuł, a więc potęga tureckiego futbolu, no ale dziwić się, przecież myśmy ich ograli dwukrotnie w fazie grupowej Europa Conference League, tak więc zapamiętali sobie bardzo dobrze naszego Henia. Mieliśmy tu już w przeszłości zaproszenie na rozmowę kwalifikacyjną z tureckiego Bursasporu, ale powiedzmy sobie szczerze, Fenerbahce to zupełnie inny rozmiar kapelusza. Już same wydatki na wynagrodzenia w kwocie 14 milionów złotych wobec naszych obecnie 3 milionów we Wiśle robią wrażenie. Nie inaczej jest w przypadku wartości zawodników, które sugerują jasno, że to piłkarze o klasę lepsi niż tych, którymi dysponujemy we Wiśle, a jednak to nasi chłopcy dwukrotnie ich ogrywali. Fenerbahce to na tą chwilę trzecia siła Ligi Tureckiej za Galatasaray i co ciekawe Trabzonsporem, a nie odwiecznym rywalem Besiktasem. W nadchodzącym sezonie są jednak poza rozgrywkami europejskimi, dlatego odpowiedź naszego Henia walczącego właśnie o Ligę Mistrzów ze swoją Wisłą może być tylko jedna. Odmowna. To wszystko w tym odcinku, no i zapraszam już na kolejny, w którym będzie się naprawdę działo. Startujemy eliminację do Ligi Mistrzów, Ekstraklasę, w międzyczasie rozegramy ten super puchar, no i oczywiście otwiera się letnie okienko transferowe. Nie zapomnijcie o subskrypcji, pozostawieniu łapki w górę, jeśli materiał się podobał, no i komentowaniu. Komentarz może również brzmieć Arena FMA. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.